Siemanko, witam w następnym odcinku. W naszym gotowaniu dzisiaj zrobimy szyszki. Takie, jakie kiedyś robiły nam nasze mamy. Co nam do tego będą potrzebne? Krówki oczywiście i ryż preparowany. Ile krówek? Ja robię z około pół kilo, może trochę więcej. Ryżu preparowanego to wiadomo, będziemy dosypywać i w miarę jakie to nam się zagęści. Dobra, pierwsze co? Otwieramy nasze krówki, wysypujemy sobie. Może nożyczki. Musimy je wszystkie przerzucić do garnka. Garnek, bo będziemy je rozpuszczać. I po kolei tak wszyściutkie otwieramy i wrzucamy. Powiem wam, że już kupę lat tego nie jadłem, więc czy to będzie jeszcze smakowało tak jak kiedyś? Przekonamy się. Trochę tego otwierania ich trochę nam zejdzie. Piszcie w komentarzach, czy wasze mamy też robiły wam takie szyszki, czy może inaczej to się nazywało. No, jeszcze jakieś 40 sztuk. Jesteśmy w domu. Zostały nam dwie ostatnie krówki. Trochę tych papierków się narobiło. I ostatnia. Teraz lecimy z tym na kuchenkę. Rozgrzewamy kuchenkę. Nie za wysoka temperatura, mała, żeby nam się to nie poprzypalało. Co robimy? Roztapiamy nasze krówki. Otwieramy w międzyczasie ryż. Widzę, że już powoli coś zaczyna się dziać. Teraz, gdy wszystko już mamy rozpuszczone, całość odstawiamy z ognia na bok. Czy będzie dobrze widać? Mieszamy i dosypujemy ryżu. I mieszamy całość.
Jeszcze można dosypać śmiało. Wszystko dobrze razem mieszamy, bo to nam już stygnie. To jest coraz to ciężej mieszać. Piękny zapach. Zapach dzieciństwa. Dobra, gdy już mamy całość dobrze wymieszaną, aż nam się łyżka wygina, to trzeba formować. Formowanie nie jest łatwe, bo to jest gorące. No i to musimy w rękę brać, tak? To więc przechodzimy szybko tu na stół. I teraz tak, bierzemy garść w rękę. Tylko mówię, to jest gorące. I formujemy szyszki. Ale parzy. Możemy sobie uformować. Spróbujemy uformować szyszki. Nie wiem, czy nam się uda. No coś taki jak bobeczek. I odstawiamy na papier. I następne. Tylko mówię, uważajcie, bo to jest gorące. Ale parzy. O, teraz będzie lepsze. Może taką zrobimy. O, z taką podstawką. O, i na papier. Następne. Wielkości. A, się poparzyłem. Wielkości jakie chcecie. Może coś takie w miarę szyszki. Tutaj przyklepiemy. O, taki. Miejmy, powiedzmy, że to jest szyszka. Dobra. Aha. To będzie trochę mniejsza. Wezmę to trochę na bok teraz, żebyście widzieli lepiej. To będzie taka. I na papier. I następna. Ale zapach. Na święta dla dzieci pokazać, jak rodzice jedli, jakie mieli słodycze. Super.
Robimy kulkę. O, i tutaj trochę przykręcimy. No, to już powiem wam, że lepiej pod szyszkę wygląda. Bardziej jak takie psie kupy. Tu zrobimy bałwana. Przykręcimy. Jedna trochę mniejsza kulka. Doczepimy. I mniejsza na górę. I mamy bałwanka. Szyszkę bałwanka. Nie wiem, kto teraz domyje garnek, ale na pewno nie ja. Ja się na to nie piszę. I ostatnia, taka malutka. Co teraz? Teraz zostawiamy to żeby nam ładnie wystygło i stwardniało. Z pół kilo nam wyszło 12 sztuk. Myślę, że jest ok. Jak wystygnie, to będziemy próbować. Mam nadzieję, że już nasze szyszeczki ostygły, tak. Zrobiły się twarde jak kamień. Spróbujemy. Palce lizak. Tak jak za dzieciństwa. Bałwanek też nam wyszedł. Więc jak chcecie swoim dzieciom pokazać, jakie kiedyś mieliśmy słodycze, zapraszam do zrobienia tego przepisu. Oglądajcie, subskrybujcie, lajkujcie, piszcie komentarze i widzimy się w następnym przepisie.